Też nie ją widać.
Będziemy przechodzić przez ścieki, ale nie będziemy w oczyszczalni.
Bez komentarza.
Nie będę wchodził.
Nie, ja wracam.
Czego?
No wracam, bo się trochę cykam.
Kurde, szkoda.
Jest ciężka sytuacja.
No dzień dobry. Popularny, rozchwytywany podlaski podróżnik znany wszystkim z programu Na szczudłach przez świat jest już tydzień w objęciach Barneya. Prawie tydzień w nowej dziupli. Można zauważyć, że ciężko pracuje ostatnio. Nagrywa filmy jak opętany, wrzucając je jeden za drugim. Znaczy no, wczoraj, przedwczoraj tak było. No niczym jak za dawnych lat przed wybyciem do lasu dokarmiać wiewiórki.
O właśnie.
Jak na zapas sobie wrzucał tam filmy. Zrobił kilka lajtów, a stojąc tak obok Barneya, ustawiając coś tam, wyglądają po prostu jak... No jak synek ze starym, który mu sprawdza oceny na dzienniku. Po stratach finansowych związanym z pobytem w Niemczech, no Wojtuś teraz na ostro próbuje się odkuć. Miał iść do pracy i mieszkać z Rybim.
Paweł, chciał mi się sikać! Przepraszam!
No ale mieszka sam i pracuje na pełen etat jupiterski. Pierwszy raz od dawna major zaczął czytać komentarze, a nawet odpisywać raz na rok. No i co mogę powiedzieć na ten temat?
Ten temat.
Nic na ten temat, co...
Wy powiecie, że to Barney, ale sam Wojciech powiedział na którymś z filmów, że czytał ostatnio trochę komentarzy i że głupoty ludzie gadają. I że kilka razy odpowiedział komuś źle i dobrze.
No to właśnie jutro jadę do Choroszczy. Komentarze jakie? Już. O, przepraszam. A chyba komentarze opowiem. Komentarze. O. 3 śniadania, 4 obiady, 8 kolacji. Tak, właśnie. <laughs> W komentarzach. Ja to się śmieję, takie rzeczy. Ja tak ogółem, ja powiem wam, ja komentarze nie czytam.
Nieraz przejrzę, a nieraz odpowiem. Też odpowiadam, żeby się ogółem oddalił ode mnie. Jak nie ma ochoty, to nie ogląda mnie. Ani tylko jakieś nie wiadomo wymyślają cyrki, robią. W swoim życiu cyrk zrobił.
Patrzcie ludzie, jest aferka zgłoszeniowa. Kilka filmów spadło z kanałów znanym wszystkim widzom szkolnej, takich jak Major Suchy Fan, Messi czy Chlebek Boży oraz jeszcze Wojownik Bombasu, ale nie znam tego kanału, więc się nie wypowiem. Kanały te opierają się na shotach. Major Suchy Fan od lat kleił fajne kompilacje z najciekawszych momentów życia pary prezydenckiej. Ma do tego dryg, gust i stworzył z tego po prostu serię, aby umilić kontent okołoszkolny tak ogólnie. Messi z kolei zasłynął z takich shotów najbardziej dymogennych, ostrych, potężne kompilacje, czyli no mięcho, esencja szkolnej. Chlebek Boży to taki typowy shoter, krótkie filmiki z istotnymi informacjami, śmieszne momenty, czy też kompilacje tematyczne. No można mu zarzucić, że swego czasu tam wrzucał jakieś beznadziejne szoty tak na siłę, aby coś wrzucić z clickbaitowym tytułem, no ale na pewno nie jest jakimś lateksem, jak to wielu zwykło mawiać, i na pewno żaden kanał tego typu nigdy nikomu nie płacił, aby móc publikować filmy. Jak ktoś łyka takie brednie, no to już teorie spiskowe przesycone nienawiścią z różnych względów wchodzą za mocno po prostu. Albo że Srawek to jest ten kanał właśnie. Często się pojawia taka opinia. No to mnie to niezmiernie bawi.
Dalej.
Sławek.
Sławek i... Jak?
I kto?
Zaraz, zaraz. W głowie też. Sławek to jest jego syn, a on ma Edek chyba.
Chyba czy Edek?
Edek.
I Sławek?
Kto to jest Edek i Sławek?
I było.
Kiedy Sławek był?
Także wszystkim tym kanałom ostatnio spadł jakiś film zgłoszony przez Majora, ale wszyscy wiemy, że on takich rzeczy robić nie potrafi i odpowiada za to osoba, która ma dostęp do jednego z jego kont, a ma dwa kanały aktywne i zgłoszenia poszły z kanału, na którym robi lajty. Jest to stary kanał, swego czasu miał do niego dostęp Srawek i zdalnie sobie operował, być może dalej ma i on za to odpowiada, ale po kolei. Pierwszy do głowy mi wpadł Bocian Barney, pod którego opieką teraz jest bombaski partyzant, no i to on mu tam pomagał poustawiać lajty, nie lajty właśnie przy tym kanale. Z drugiej strony nie oznacza to wcale, że ma pełen dostęp do jednego z jego kont. Dalej ten dostęp może mieć Srawek lub ktoś inny, kto się zakręcił koło Gwiazdy Podlasia. No Barney niejednokrotnie udowadniał, że wierzyć mu nie można, ale jakoś średnio mi się chce wierzyć, że takiemu Barneyowi staremu się nudzi i dokładnie zgłasza filmy, masowo wręcz, i tego typu zgłaszanie filmów jest czasochłonne dość, no bo trzeba poprzeglądać te stare filmy, wyłapać fragmenty, co do których potencjalnie mamy prawa autorskie, pozgłaszać legitnie niczym Krzysztof na trójeczce, udowodnić.
Bo to też nie jest tak, że samo zgłaszanie coś da. No to trzeba potwierdzenia. Tak, zrobiłem research, bo nie mam doświadczenia w zgłaszaniu. Pierdolę konfidentów od dziecka i takie praktyki są mi obce, choć to jeżeli czułbym się okradziony z twórczości, to byłbym gotów zostać takim konfidentem tego typu męc. Prześmiewczo to mówię oczywiście, nie można nazwać kogoś konfidentem, jeżeli ktoś tak naprawdę zgłasza po prostu swój ukradziony film, co nie? No ale w tym przypadku to jest głupota. W tym przypadku to zwykłe frajerstwo, złośliwość i porycie na bani moim zdaniem. Tego typu kanały od lat urozmaicają szkolną, pomagają w odbiorze jej. To nieodzowny element tego cyrku tak naprawdę, jeżeli ktoś na siłę zgłasza po złości te kanały szoterskie, no to musi mieć w tym swój interes. No bo teoretycznie kanały szoterskie obniżają zasięgi oraz zarobki w dłuższej perspektywie, skoro część widzów sobie po prostu krótki wycinek obejrzy, który go interesuje, nie tracąc czasu na długie materiały z głównego kanału, a zwłaszcza w dzisiejszych czasach przy zasypie okrutnych gniotów. No i te kanały, z których ktoś szotuje filmy, sobie właśnie w ten sposób myślą, ale nie musi wcale tak być. Bywa też często tak, że kanały szoterskie napędzają wzajemnie zasięgi <laughs> sobie, no tak nieświadomie wręcz, co nie? Ktoś zobaczy tutaj urywek, a się zaciekawi, to wejdzie na główny kanał i tak to się wszystko kręci. Uważam, że w tym przypadku usuwanie komuś takich filmów absolutnie nic mu nie da, jeżeli chodzi o zwalczanie zabierania tych <laughs> zasięgów, a jedynie wkurzy, zirytuje danego twórcę, co widać po wpisie słynnego piłkarza argentyńsko-podlaskiego pochodzenia, że tam na pewno nie było klimatu kulturalnej niedzieli Bożej w głowie. Pozgłaszane zostały filmy z Majorem, za którego aktualnie odpowiada Barney i chcąc wyeliminować kogoś, kto obcina zasięgi jego pupilowi, dzięki któremu ma zarobić, mógł pozgłaszać te kanały, ale on się wypiera i twierdzi, że dostęp do tego konta ma Yamaha, czyli znajomy Majora, z którym się widział po powrocie do Białegostoku, że niby mu TeamViewera zainstalował. Aplikację do zdalnego sterowania urządzeniami, że ma dostęp do tego konta, no i generalnie się wypiera, jakoby miał zgłaszać jakieś filmy.
Sytuacja wygląda tak i bardzo dobrze, że to powiedziałem, że w dniu, kiedy Majora tam ktoś gdzieś tam Pato wyrzucił z tego, to natychmiast spotkał się z gościem, który mu wgrał tego. Ja nie powinienem się tobie, Messi, tłumaczyć, bo kim ty kurwa jesteś, Messi, dla mnie? Dla mnie ty nie jesteś żadnym szoterem, tylko jesteś na usługach. No, na usługach. Ja już dawno powiedziałem, że na jakich usługach, ale co tam, kurwa, nie będę mówił. Okaże się wszystko, okaże się w praniu. Już raz się popisałeś.
Więc podejrzanych raczej jest trzech. Barney, znajomy Majora, który miał mu pomagać, oraz Sławek.
No, Sradek!
Który swego czasu słynął ze zgłaszania filmów. No i jak to jest z tym warszawskim bocianem, mokotowskim gitem o cudownej twarzy Janusza? Jest niezależnym pomogerem, chcącym trochę zarobić na nitrokukle, czy może cwaniackim kłamcą, który współgra sobie z powszechnie znaną, lubianą i szanowaną ekipą MCZ? Wow! A tak naprawdę to nie. A może od razu lepiej zapytać, czy to był Marian, czy Sławek? A może prezes od Speluny, który się opiekował majorkiem i mógł mieć dostęp do jego konta? No jego akurat bym najmniej podejrzewał, słaby motyw działania i no mała szansa, że nadal ma dostęp do jego konta. No ale niech będzie, że tych podejrzanych <laughs> jest czterech, bez zbitych dowodów nieładnie tak kogoś oskarżać, więc powstrzymam się od oskarżania, ale wy możecie sobie podywagować. 25 lipca jest sprawa Mleczny Centaur kontra Oregano, gdzie major jest powołany na świadka i ciężko mówić o faktach, wiedząc tak mało, więc się przekonamy niebawem, co kombinował dokładnie Barney, ale pewne jest to, że odleci prędzej czy później, odcinając się od szkolnej po raz 150, udowadniając znów, że Barnejoza to nie byle jakaś tam przypadłość, a ciężka choroba. No i pozdrawiam Messiego, z którym niosłem kabinę prysznicową na szkolną, którą razem kupiliśmy w Castoramie i własnoręcznie ją nawet przetargaliśmy na szkolną. Ale, znaczy no prawie, bo przy Zodiaku się poślizgnąłem na babce ziemniaczanej i się wyjebałem na głupi ryj, no i po kabinie. Zakwasy na odleżynie czuję do teraz. No i dziękuję za wypowiedź.
Dziękuję. No to widzicie. Trochę te Niemcy mi zaszkodziły. Niepotrzebnie ja tam się wybrałem. 20 lipiec, o, za miesiąc i 8 dni będę miał urodziny. Jak ten szybko czas leci teraz.
Dobrze myśleć. Wszystko jest w porządku.
No.
Jest okej.
Wpłacił 5 złotych. Wojtku, pomóż mi to rozgryźć, jak się właściwie mówi, Iran czy Irak?
O, dzięki. Kurde, jakie... Ja nie wiem, jak to się mówi. A jak takie słowo ty wymyślasz, nie wiadomo jakie.
Na dobranoc kawał. Major idzie do okulisty. Okulista mówi, zakryj jedno oko. A major mówi do okulisty:
Zemszczę się.
do widzenia.